Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina pierwszego. I wiecie co? Muszę sobie zobaczyć w dzienniku, czym ja się właściwie miałem zająć, bo już nie pamiętam. Chwileczkę. Zadania, tak, zadania. Gra w kości, ludzie i potwory, ogon salamandry, o. Iść do Wielebnego, no to byłem. To nas nie interesuje, zlecenie na bargesty. O, miałem iść do wiedźmy, dokładnie, tak, już pamiętam. Miałem iść do wiedźmy. Ognisko, ognisko. Dom Abigail, czyli idziemy. No co, musimy takie kółko zapewne zrobić, nie? No to lecimy. Dobra. A ile mam czaszek tych bargestów? Zobaczmy. Dobra, wystarczająco, 18, a potrzeba było chyba 10. O!
Stój znaczy człowie... Kimżeś jest?
Wiedźminem, jak zauważyłeś.
A my jesteśmy milicja. Porządku pilnujem.
Nie przeszkadzajcie sobie, już idę.
Musimy zobaczyć, czy aby chory nie jesteś.
Mam immunitet, jestem odporny na choroby zakaźne.
Ja tam nie wiem nic o żadnych immunitach. Sprawdzić musim.
Jak?
No, oglądnąć musim. Wyglądacie paskudnie, ale chyba zdrowo. A możecie przejść.
Bywajcie.
Paskudnie, ale zdrowo, wiadomo. Więcej bargestów, spoko. Okej, to niech oni się tam biją z tamtym jednym, ja zabiję tego. O, jeszcze kolejny. O, 4 aż, kurde, dużo. Żeby się zaraz nie okazało, że te bargesty ich pozabija. O, właśnie o tym mówiłem. Jednego nie ma. Mogę te widły podnieść, czy nie? Szczątki, dawaj mi szczątki. Czachy zawsze w cenie. Tego się przelutować nie da. A szkoda, bo może chociaż z jeden golda miał przy sobie. Nigdy nie wiadomo. Dobra, teraz tych czaszek to nam na pewno wystarczy. Jego się nie da przeszukać, tych, nie wiem, wideł też się nie da zabrać domowej roboty. Dobra, no to wracamy, czy wracamy, lecimy. Lecimy oddać jednego questa i lecimy się dopytać, co tam z tą bestią, skąd ona się wzięła. No, raczej logicznym jest, że ta zwykła kobieta, bo wiedźma to z tego, co mi się wydaje, nie jest, no to raczej ona ich nie ściągnęła. Tam jest coś niebieskiego. No to ciekawe. Nie wiem tylko, jak się tam dostać. A szkoda. No trudno. O, może tędy. Zobaczmy. Czy się tu dostanę, czy nie? Nie.
Lipa, no coś tam jest ewidentnie niebieskiego. No trudno, dobra. Olewamy sprawę i idziemy dalej, bo widocznie nie mogę się tam dostać, przynajmniej stąd. A może po prostu jestem upośledzony i da się skakać. Ale wydaje mi się, że raczej się nie da skakać. Coś tam nas bije, dobra, niech sobie bije, bo za to zabijanie expa i tak chyba nie ma. Więc mało mnie to obchodzi. Lecimy do naszej Abigail. Lecimy jej oddać kłościka na czaszki, bo to chyba ona chciała. Ona albo Kalkstein, albo oboje chcieli. Teraz nie wiem. Albo on chciał krew topielców, a ona chciała czaszki. Nie jestem pewien. Wiem, że ktoś na pewno chciał jedno i ktoś chciał na pewno drugie. A kto co chciał, to nie wiem. Zaraz się przekonamy. Na kogo przyszła pora, ty gnijący ochłapie. Dokładnie. Nie tędy. No i nie mogę tędy przeskoczyć, co nie? W żaden sposób. Nie, nie mogę. Muszę biec dookoła. O! Jakie to... O, tędy też nie mogę przejść. Kurde. Ale te kolizje obiektów to są tragiczne. O!
A, mój brzuch, jak to boli! Przeklęta wiedźma! A, mój brzuch, jak to boli!
Da się z nim pogadać, czy nie?
Przeklęta wiedźma! A, mój brzuch, jak to boli!
Chyba nie.
Wiedźmin? Zapraszam.
Co się stało temu mężczyźnie?
Był niegrzeczny. Niektórzy klienci przychodzą tu dla zaspokojenia swoich żałosnych fantazji, których nie chcę spełniać. Mylą mnie z dziwką, a ja jestem przecież wiedźmą.
Będę pamiętał.
<laughs> Nie bój się, Wiedźminie. Nie jestem taka straszna, a jeśli chodzi o poprzedniego klienta, to niebawem mu przejdzie.
Ej no, gadać chcieliśmy. Wstawaj, torbo.
Czego chcesz?
3.
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Świetnie. Masz czaszki bargestów?
Tak. Zapłać, a będą twoje.
Od razu wiedziałam, że dasz radę. A tu masz jeszcze korzeń mandragory.
Okej, spoko, zawsze gratisik. Pokaż mi swoje towary. O, aha, nie interesujesz się mieczami. W sumie logiczne. Spoko, dobra.
Czego chcesz?
Pogadajmy jeszcze.
Muszę wiedzieć, skąd wzięła się bestia.
Czemu przychodzisz z tym do mnie?
Zawsze słyszałem, że wiedźmy to mądre kobiety, posiadające rozległą wiedzę w dziedzinie magii.
No cóż, nie pomyliłeś się bardzo. Ale w tym przypadku nie będę mogła ci pomóc. Za to znam kogoś, kto może.
Któż to taki?
Ten mały chłopiec. Alwin.
To silne źródło. Potrafi wieszczyć, wie o rzeczach, o których nam się nawet nie śniło. Jeśli podam mu pewną miksturę, powinien nam coś powiedzieć.
Nie będzie to dla niego niebezpieczne?
I pewnie muszę coś przynieść, nie?
Nic mu się nie stanie. Nie musisz się tak nad nim trząść. Przynieś mi po prostu 5 kwiatków białego mirtu, który rośnie wokół wioski, a znajdziesz odpowiedzi na swoje pytania. Jeśli nie znasz się na zielarstwie, mogę sprzedać ci książkę, gdzie wszystko jest opisane.
Ta, wiem jak to wygląda. Ale wstawaj, Flądro! Wstawaj! Jasna cholera, będzie się tak kłaść co chwilę.
Czego chcesz?
Wielebny uważa, że przyzwałaś bestię.
A ty co uważasz?
Jeszcze nic. Powiedz, jaka jest twoja wersja.
Nie mam z tym nic wspólnego.
No nie kładź się, no! Kobieto.
Czego chcesz?
Czego chcę? Chcę się przespać. Otrzymano nowe talenty i to aż 12. Uuu. Style chyba siła dalej, co? Może wytrzymałość? Uuu. Niech i tak będzie, no. Rozwijmy też trochę tego, trochę tamtego. Nie wiem jak to rozwinąć. A, wymagany brązowy talent, co? Mam 9 talentów. Nie wiem, o co chodzi. Bijatyka. Aha, atak specjalny w walce na pięści. A, bo ja mam to odblokowane, nieważne, nie było tematu. Chyba, tak? Mam to odblokowane, no raczej tak. Mogę jakoś odblokować te znaki, czy jeszcze nie? Jeszcze chyba za wcześnie, co? Stalowy silny, niech będzie. Obrażenia plus 20%, to jest spoczko, to będzie miało to samo. Tak, ma to samo. Srebrny zróbmy tak samo. No i na razie to zostawmy. Medytacja. Nie wiem, która jest godzina. Aha, to już będzie dzień, dobra. No to niech będzie 5 godzin. No zróbmy tak. I co, mamy dzień? Mamy chyba dzień, no. Idziemy szukać tego białego mirtu, zobaczymy, gdzie będzie. Ale to chyba nie powinien być problem, żeby go znaleźć. Jeśli wygląda tak samo jak w Wiedźminie 3, to go znajdę na luzie. To jest taki duży chwast. Mamy dzień, ale to jest brzydko, ja pizgam. To niebo jakie jest paskudne. Dobra, a to co to za chwast? Nie mogę tego podnieść? Naprawdę?
Dobra, zobaczmy. Nie pokazuje mi tego na mapie? Chyba nie, no dobra. To idziemy sobie poszukać po prostu. Ale dziwne, że nie mogę tak po prostu sobie zbierać. Ścieżka do krypty, spoko. Ale bardzo bym chciał to pozbierać. Chwila. Kości. List gończy. Zlecenia. Przepowiednia. Przeraza. Dziennik. I co? Kowal? Czemu kowal? Nie wiem. To co mam iść w takim razie? Aha. Nie wiem. Dobra, no to idziemy tam, gdzie mapa każe. Zróbmy tak. Ale jeszcze sobie pójdziemy tutaj. Możemy przyjść i zobaczymy, co tu się będzie działo. Medalion. Miejsce mocy, spoko. Co chcę zrobić? Bladego pojęcia nie mam. Zróbmy ten rytuał. I co? Nie wiem, co mi to dało. No ale spoko. No to wchodzimy do krypty. Mam nadzieję, że będzie... Aha, zamknięte, nie ma klucza. Dobra, to nie było tematu. Ognisko przed kryptą? No, mądrze, mądrze, nie powiem. Nic nie mogę zbierać tych chwastów. Może muszę kupić tą książkę od niej. Może tak być. No to wygląda jak do podniesienia, też nie da się przez to przejść. Więc powinienem móc to podnieść, a nie mogę. To wygląda jak ten biały mirt. Tak mi się wydaje. Taka gigantyczna stokrotka. Ale nie wiem. Teraz nie wiem, co zrobić. No ale trudno. Podróżny. A ty co powiesz?
Król Foltest znowu podniósł cła. To nie wróży nic dobrego.
No, nic ciekawego. Gąski, gąski do domu. To też nic ciekawego. I co? Mamy tu coś na czerwono. Zobaczymy, co nas tu czeka.
Tutaj też jest ten chwaścik. I to jest moim zdaniem właśnie ten biały mirt, ale nie wiem. Zaraz sobie zapytamy.
Lepiej zachować czujność.
Znaczy zapytamy, może Kalkstein nam sprzeda tą, jak to się nazywa, książkę.
Ale mnie suszy.
Bo wygląda na to, że muszę tą książkę jednak kupić. To jest czerwony znacznik, tylko po co? A może muszę kupić ten biały mirt od niego?
Geralt?
Aha, tutaj jest przy ten. Nie no, piąteczka.
Zoltan, muszę już lecieć. Pogadamy później.
Kalkstein, przyjacielu.
Co cię tu sprowadza?
Chciałem zapytać o alchemię.
Wreszcie ktoś na poziomie. Już myślałem, że mieszkańcy tej zapomnianej przez bogów wioski myślą jedynie o swoich przyziemnych problemach.
Po pierwsze, nie jestem tutejszy. Po drugie, gdyby wieśniacy myśleli o alchemii, nie byłoby alchemików. Wszyscy umarliby z głodu.
Ha! Typowa krótkowzroczność. Alchemia jest matką wszystkich nauk, Wiedźminie. Wiesz dlaczego? Ponieważ pozwala zrozumieć świat. Wszystko, co nas otacza, jest właśnie alchemią, z której próbujesz nieudolnie kpić. W twoim organizmie cały czas zachodzą procesy alchemiczne. To dzięki tym procesom jesz, oddychasz i wydalasz. Powiem więcej, dzięki nim myślisz i czujesz. Alchemia to życie.
Zmieńmy temat, zanim wieśniacy spalą nas na stosie za herezję.
Nie można zamknąć ust nauce. Ale niech będzie. Czego chciałeś się dowiedzieć?
Skąd bierzesz bazy do eliksirów?
Aby uzyskać właściwy destylat, potrzebna jest aparatura. Osobiście używam atanatora sprzężonego z alembikiem, który jest dodatkowo wyposażony w kolumnę rektyfikacyjną oraz miedzianą chłodnicę.
Wyobraź sobie, że nie mam pod ręką atanatora sprzężonego.
Praca w terenie. Rozumiem. Jestem pewien, że Olaf ma jakąś przyzwoitą wódkę lub spirytus, które nadadzą się na bazę alchemiczną.
Skąd brać składniki?
Jeśli sam chcesz pozyskiwać komponenty, będziesz potrzebował książek. Znajdziesz w nich ryciny i opisy składników zarówno zwierzęcych, jak i roślinnych. Alternatywą są kupcy, ale to zdziercy. Jeśli chodzi o tkanki i organella potworów, ja wynajmuję wiedźmina lub myśliwego.
Interesują mnie receptury.
Gotowe recepty są rzadkie i raczej trudno je kupić. Zachęcam do eksperymentów. Warto modyfikować istniejące przepisy. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak wielkie jest znaczenie metody empirycznej w nauce.
Zmieńmy temat.
Spoko. A mogę z tobą pohandlować, czy raczej nie?
Ależ dopiero zaczęliśmy.
Bywaj.
Bywaj.
Nie, nie, nie zamierzam.
Muszę jeszcze raz przemyśleć te...
Nie wiem, może ty?
W czym mogę pomóc?
O. Chyba nie będzie miała takich rzeczy. Dobra, nie było tematu. Co ja tu w ogóle mam w tym dzienniku? Niewinna wiedźma. Nie wiem. Mogę to przestać śledzić jakoś? Czy nie? Dobra, mogę mu tą krew kuli dać?
Co cię tu sprowadza?
Bo może to mnie tu przyciąga do niego.
Ponoć potrzebujesz krwi gul.
Masz tak.
Jak będę miał od...
Dobra, nie mam.
Coś podać?
Ty coś masz? Nic chyba. A ty? No, 3.
Znalazłem dziwne krasnoludzkie kości. Wyglądają na grę.
Grę? No coście, panie Wiedźmin. Czy ja wyglądam na takiego, co by się w taką dziecinadę bawił?
Skądże? Jednak wiadomo, że kto jak kto, ale karczmarze wiele słyszeli, widzieli i wiedzą.
Ano, wiem tylko, że Zoltan Ciwaj, nieludź, coś o kościach gada na okrągło. Gościom uczciwym spokoju nie daje.
Wielkie dzięki za pomoc.
A czego tu chce?
No, niczego. Bywaj.
Bywaj, czas mi w drogę.
Dobra, zobaczmy. Zoltan chce grać w kości.
Geralt?
Chyba.
Znalazłem dziwne kości. Wyglądają na krasnoludzką robotę.
To kościany poker. Wspaniała rozrywka, mówię ci. Może nie wymaga takiego skupienia jak karty, ale emocje równie wielkie. Kości to nasz krasnoludzki wynalazek. Ostatnio po wojnie bardzo się rozpowszechniły. Nic dziwnego, każdy najemnik w to grywał.
Jak się w to gra?
Zagrajmy, pokażę ci co i jak.
Okej. 3. Żeby za dużo nie przewalić. Dobra, rzucamy. No pewnie jak kości w twierdzy, nie? Nie, nie w twierdzy, tylko w tym, w Strongholdzie. Ja pierdolę, co ja gadam. W Kingdom Come. Czy chcę podnieść stawkę? Co ja mam? Dwie szóstki. On też ma dwie szóstki. To nie chcę. Kości do przerzucenia. No to co? Przede wszystkim wy. One tak dziwnie jaśnieją. Dobra. Rzuć jeszcze raz.
Tu są zasady? Nie. Przegrywam, super. Następna runda. Łomatko. Nie do końca rozumiem, jak się w to gra, ale chyba właśnie wygrałem. 15 stawiamy. O nie, chyba źle. Ale skan, nie. W dupie mam te kości. W dupie mam te kości. Ale ten cholerny dziennik. Irytuje mnie to. Abigail może dowiedzieć się bla bla bla. Wskaż mi to na mapie. No i co? I cały czas tutaj. Nie ogarniam. Dobra, ona mieszka bardzo blisko, no to idziemy do niej. Idziemy do niej i... Być może... O, tu jest kupiec? Zielarz. O!
Słucham?
Panie zielarz. Pohandlujmy. No idealnie 5. Dawaj mi wszystko. No. Wszystko. 45 chcesz? Dobra, dużo trochę, ale to nic. O roślinach polnych za 200. No, nie tanio ci powiem. Cena sprzedaży za 1. Nic mu nie mogę sprzedać za bardzo. Trudno. Do tej książki nie kupię.
Lepiej zachować czujność.
Ale przynajmniej mam już kwiatki. Więc możemy iść zobaczyć, co tam się będzie działo dalej. Tą drogą chyba do przodu, nie? Tak mi się wydaje. Ona mieszka w ogóle chyba w tym domku. Bo pamiętam, że to były te stojaki na skóry i gąski. Tak. Drzwi do domu Abigail. Wchodzimy do środka, było przez chwilę widać paskudne zęby Geralta. Nie no, paskudne to nie, ale strasznie to wyglądało przez chwilę. Uuu. O. Bierzemy. Dobra, w sumie fajnie, że mogę sobie ukraść wszystko, co się da.
Miniaturowa lalka przedstawiająca człowieka. Ciekawe, do czego służy.
Tak, ciekawe, nie? Bardzo. Dobra, kradniemy, co się da.
Czego chcesz?
Przyniosłem płatki białego mirtu.
Świetnie. Teraz przyrządzimy z nich miksturę.
Jak się ją robi?
Interesują cię wiedźmie tajemnice, co? Jeśli przyrzekniesz, że nikomu nie przekażesz tej wiedzy, zdradzę ci sekret.
Przyrzekam.
Słuchaj więc uważnie. Weź 2 uncje trupiego jadu. Zmieszaj je z garścią płatków białego mirtu. Wymów swoje imię w spak. Zakręć się 3 razy przez lewe ramię, spluń w ogień i wymieszaj ponownie.
Strasznie to skomplikowane.
Wiedziałam, że żaden mężczyzna nie zrozumie wiedźmiej magii. Daj mi chwilę na przygotowanie mikstury.
Do zobaczenia.
Aha. I co? Wrócę tu za jakiś czas. No dobra. Albo nie, jeszcze nie, jeszcze chwila. Zobaczmy, może ona będzie miała inne ceny niż tamten chłop.
Czego chcesz?
Pokaż mi swoje towary. Nie, ma taką samą cenę. Ale niektóre rzeczy można jej sprzedać, na przykład kły bestii. Albo te czaszki. No, masz dychę całą. Masz dychę i teraz rośliny polne. O, świetnie.
Czego?
Mikstura jest już gotowa?
Tak. Alwin, wypij to. I żadnego marudzenia.
Gorzkie.
Mówiłam, żebyś nie marudził. A teraz mów.
Abigail, boję się. Dlaczego oni obdarli pieska ze skóry? Dlaczego go skrzywdzili? Piesek był dobry, nikomu nie zrobił nic złego. I ta dziewczynka z domu za wioską krzyczała. Tak strasznie, nieludzko jakoś.
Niegrzeczne dzieci! Znowu znęcaliście się nad szczeniakiem wiedźmy? Za karę nie dostaniecie dzisiaj kolacji! Płynie niewinna krew, bratnia krew. Śmiechy mężczyzn i krzyki kobiety. Złe twarze, wykrzywione alkoholem i pożądaniem. Rżnij ją, pokaż jej, że jesteś mężczyzną. Złoto, złoto splamione krwią. Rodzi się bestia. Śmierć, kara ostateczna. Kto na nią zasługuje? Kto jest winien? Kto umrze? Bestia już raz umarła. Nie boi się śmierci. Jest śmiercią. Jak chcesz pokonać ludzką podłość, łowco bestii? Mieczem? Ty, który umarłeś, a wciąż chodzisz pośród żywych. Powiedz mi, kto jest winien? Kto mnie wezwał?
Wystarczy. To się może źle skończyć. Abigail, przerwij trans.
Już. Na moc siedmiu sfer opuść to ciało, zaklinam cię, odejdź!
Chce mi się spać.
Alwin, do łóżka. Przed tobą był tu inny wiedźmin, Berengar. Zostawił te notatki. Może ci pomogą.
Dzięki. Bywaj.
Pogadajmy jeszcze.
Czego?
O co możemy zapytać?
Pytaj.
Do zobaczenia.
Nie, nic ciekawego. Dobra, ale mam ważną rzecz. Musimy przeczytać książkę o roślinach polnych, tak? Dobrze. Możecie sobie przeczytać. To są notatki? To chyba nie są to notatki, nie wiem. Co to było? A, przepowiednia i kliny. Zaproszenie do magii. Zlecenie, zlecenie. Notatki, o. 95 kg mięśni, około 1,5 metra wysokości, kły długości męskiego kciuka. Unikać, noc druga, wyjąc przyzywa bargesty, demoniczne pochodzenie prawie pewne. Noc trzecia, wysoce odporna na żelazo i znaki. Przeszła po trzech irdenach, nawet ich nie zauważając. Noc czwarta, wszystkie cechy demona Alzura potwierdzone. Bestia zada pytanie. Ten, kto na nie odpowie, będzie mógł ją zabić. Okej. Dobra, ciekawie, ciekawie, ciekawie. Ale na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, no i cześć.